Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Neo, a to jest Wiedźmin Geralt z Rivii. Tak, dawno nie było Wiedźmina, więc odkąd mam nową kartę graficzną nie mam co robić za bardzo, ponieważ nie mogę się zdecydować na żadną grę, ale więc jako iż nie laguje mi nic ani nic, o, czekajcie, przyciszę sobie trochę, bo mi to po uszach daje trochę. No to postanowiłem trochę sobie ponagrywać. Od razu mówię, że szykują się nowe serie, takie tam, no ale tam nie będę owijał w bawełnę i będziemy iść dalej.
Wygrałeś. Tym samym zyskujesz prawo do zabicia bestii z kanałów.
Czuję się niemalże dumny.
Nadal chcesz zabić tego potwora? Nie stchórzyłeś, aby?
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie. Ten właśnie.
Mogę go dostać?
Do odebrania u Siemka. Resztę twoich rzeczy będziesz mógł zabrać ze schowka po wykonaniu zadania.
Dobrze.
Jeszcze jedno. Płacę ekstra za głowę bestii. Najlepiej nieuszkodzoną.
Zobaczymy, co da się zrobić.
Okej, no, mamy nowe zadanie. Więc siemko, siemanko. Siemko, siemanko.
Miecz. Gdzie ja go miałem?
Pośpiesz się, nie mam całego dnia.
A, tu jest. Skonfiskowaliśmy też jakieś eliksiry. Wiesz pewnie, jaki zrobić z nich użytek. Powodzenia! <laughs> Gdy wykonasz zadanie, odbierz swoje rzeczy z depozytu.
Na pewno się o nie upomnę. Potem dopadnę magistra.
Głupiś. Magister to charakternik, człowiek od mokrej roboty. Ważniejszy jest ten, który nim kieruje. Szef. I tak pewnie nie dasz rady. Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, koncesje.
Chyba koneksję. W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta. Najpierw przeżyj spotkanie z Kuroliszkiem.
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko, co zostawiłem.
Okej, Geralt, upomnisz się później, jeśli skończymy to. Od razu mówię, uwielbiam, kurde, uwielbiam normalnie, jak mi coś nie wychodzi. Nagrywam to już drugi raz, ponieważ teoretycznie to już nagrałem jakiś, nie wiem, miesiąc temu? Miesiąc temu chciałem, nagrałem oczywiście. Próbowałem zrenderować ładnie wszystko, ale oczywiście no coś musiałem się zwalić i nie mogłem wsadzić do renderingu. Więc nagrywam to miesiąc później. I takie tam. Siema utopiec.
Szczerze? Szczerze to nie widzę żadnej różnicy między Wiedźminem z tego. Wiedźminem <clears throat> na najniższych wymaganiach, a Wiedźminem na wysokich. Teraz akurat na chyba maksymalny gram. Tak, na maksymalny gram i jakoś nie widzę różnicy między maksymalnymi a minimalnymi. To nie wiem, co to ma być.
Co ty tu? A, Wiedźmin.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
No oczywiście ktoś musi do mnie napisać.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać i nie pochwalę się resztą zmian anatomicznych.
Przepraszam, nieznajomy. Jestem Zygfryd, rycerz.
Dobra, to pozwólcie, że pominę,
Jest, czuję
Tak.
ponieważ nie chcę mi się tego słuchać.
Chcę...
Bla, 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 bla. Dobra, chodźmy razem. Dobra, to było w skrócie, że co on tu robi. I takie tam. Że pójdzie z nami na kuroliszka, o. I to w skrócie było wszystko. Jeśli mnie oczywiście słyszeliście, bo nie wiem, czy to jest nie za głośno to wszystko. Nie wiem, czy to nie za głośno ani nic, ale dobra, tam nie będę sprawdzał, nic nie będę zmieniał. No, jak najwyżej to kurde, nie wiem, przyciszę przy renderingu. Dobra, bierzemy to wszystko ładnie, zielona pleśń też się przyda. Siegfried, odsuń się, dupo jedna.
Porozmawiamy później. Kuroliszek to groźny przeciwnik.
Dobra. Okej, miejsce macy. Tak w sumie to miałem wziąć kota wypić, ale jakoś tak nie chce mi się. Albo dobra, wypiję kota, żebyście tutaj wszystko widzieli ładnie. W najmroczniejszych zakamarkach. No właśnie. Okej, ładnie. Okej. Chodź, Zygfrydzie, tędy. Bo pamiętam, że tutaj gdzieś było coś do zebrania. Tak, tutaj.
Jest. Klucz, list do rycerza Eryka. Okej. Siemano. No to jest zamknięte, więc tego nie tykamy. Tutaj ma wszystko ładnie, szczątki. A, ty. Zły utopcze. Zwycięstwo! Okej. Okay. Kuroliszek. Dobra, kuroliszek, o ile dobrze pamiętam, było na szybki styl? Nie, czekać. Na silny był. Wstawaj, człowieku. What? Wiesz co, spierdalaj. Albo jeszcze jednak na szybki. Ej, no ja się tak nie bawię. Ej, stary. Ej, stary, co to miało być? Nie, ja w siebie nie wierzę.
Kuroliszek pokonany.
Bla, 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 bla.
Udało się. Dobrze.
Ale ja w siebie nie wierzę po prostu. Dobra, jest głowa kuroliszka. Mamy ładnie na tym na haku. Ale ja w siebie po prostu nie wierzę.
No chodź, chodź.
No.
Nie mamy całego dnia.
No chodź, chodź. Nie mamy całego dnia. O! Śmieszny jest. Szczątki, szczątki, ładnie. Idziemy tam, tak. No chodź, chodź.
Wyjście z kanałów to te drzwi za mną. Tutaj się rozstanie.
Cicho.
To dziwne. Mało kto ma odwagę się tu...
Przepraszam, że tak pomijam, ale po prostu...
Szef jak zwykle miał rację.
No po prostu jestem zdenerwowany tym, że muszę na nowo nagrywać. Pewno jakby byście musieli nagrywać to samo parę razy z rzędu, to też byście nie byli zachwyceni.
Starzy znajomi.
Powiedzmy, zbiry ze znakiem salamandry prześladują mnie już od jakiegoś czasu.
To ciekawe. Kto wiedział, że będziesz w kanałach? Kto zdążyłby zwołać bandytów?
Kapitan straży, który mnie aresztował, klawisz z więzienia i więźniowie.
Walczyłem z kuroliszkiem, żeby odzyskać wolność.
Jeśli chodzi o przywódcę tych zbirów, grono podejrzanych jest niewielkie. Wiesz co? Mam w Wyzimie znajomego detektywa. Idź i porozmawiaj z nim.
Niezły pomysł. Może fachowiec będzie mógł mi pomóc. A co ty zamierzasz?
Muszę załatwić kilka spraw na posterunku zakonu. Potem poszukam innej bestii. Świat nadal jest pełen potworów.
Widziałem, że umiesz sobie z nimi radzić.
Spraw.
Wynoś.
Oto
Bla bla bla
Dzięki.
gdybyś
bla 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 bla
Święte.
nie potrzeb...
bla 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 bla.
Do zobaczenia.
Cieszę się, że cię poznałem.
Bla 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 bla. No dobra, dzięki, stary, idź, wypierdalaj i tyle. Dobra. Dobra, umówmy się tak. Będę pomijał dotąd, aż nie dojdę do miejsca, gdzie skończyłem nagrywać. Były chyba dwa odcinki tam z tymi pełnymi tekstami, więc będzie jakieś niecałe dwa odcinki wyjdzie, to na pewno. Więc no jakoś tak.
Wyzima klasztorna. Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
Jezus. To nie. Tylko nie to.
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
No dobra, wypierdalaj. Idziemy. Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu tak to wszystkiego na nowo brać i nagrywać. Bo to by było masakra. Znowu. Bym się normalnie ubił i tyle. Ale dla was robię wszystko. Dobra, nie powieszę się, no spokojnie. Ciekawe, spoko.
Proszę, proszę, któż to zawitał w nasze skromne progi?
Geralt z Rivii.
No stary.
Wiedźmin, rezon jakich mało. Twoja legenda cię wyprzedza, Geralt.
Szukam informacji. Nie wiem, czy trafiłem pod właściwy adres.
Dobre pytanie. Jeśli powiem ci, że pracowałem dla adwokatów Codringera i Fena, to wystarczy?
Te nazwiska nic mi nie mówią, ale wierzę, że to dobra rekomendacja.
Jako Słuch.
Zapłacę.
Dobra.
Tak.
A za opowiedz.
No.
Kąty.
K.
Kto ma.
I. T.
Tak jak mówiłem, będę, no,
Wiesz, zobacz, co. I zaskocz.
będę przewijał.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne.
Pozytywnie prawdziwie, suponuję, że pułapka jest gotowa.
Owszem. Zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
Okej, mamy magistra i tam, no...
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
O ile tam dobrze pamiętam, to tam Azar Javed jest. Jest git. Ja, będziemy walczyć.
Nie zawiniłem. To nie ja! Nie zawiniłem. To nie ja!
Zdychaj! Okej, wiej, wiej, stary. Eliksir wypij sobie. Dobra. Jedziesz, jedziesz. Siema, pomożecie? Tak to się robi.
Spać mi się chce.
Ha. Proszę bardzo, tak się wykiwuje się salamandrę.
Na groble.
Przejścia nie ma.
Dlaczego?
Rozkaz kapitana.
Panowie, tak nie można.
Gdzie idę?
Przecież to Geralt.
Bohater.
On już teraz prawie jak...
A, to w takim razie
Dzięki, Zyk. Niespodzianka w kanałach.
No ej, no sorry bardzo, ale ja nie idę na groble.
Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei. Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.
Dobra, wdzięczność, wdzięczność, ale ja nie idę na żadne groble. No to gdzieś. Zbieram hajs i tyle, lecę, nie? Zostaw ten scyzoryk, kuźwa. Co robisz, chłopie? Co ja robię? Dobra. Ten jeszcze, kurde, pójdzie. Spadaj syf... No musiałeś mi go zawalić? Jaki sukinsyn wywalony, no. Dobra, idziemy. Pójdziemy teraz po nasze rzeczy, to siemko i będzie git.
A tędy pójdziemy. Tego od razu przerąbiemy i będzie.
Szpital Lebiody. Tu trafiają ofiary plagi Katriony. Jeszcze dwa etapy do końca. Stara wyzima i piekło. Psia krew, ale jestem mroczny.
Tu panie mroczny. Przejścia nie ma.
Przejścia nie...
Chcę wejść.
W szpitalu.
Ara, dobra, nie pierdol mi tyle, tylko masz hajs, a nie. Masz stówkę.
W porządku, możesz przejść.
Dzięki, stary, ale nie idę tam. Zbieram tutaj. Nieznana roślina. Nie. Chyba nie mogę tego. Do Mutalara, to do niego pójdziemy później. Mamy do niego pójść. Dobra, tablica ogłoszeń, super. Okej. Okay. No i oczywiście na zadania. No. No, można wyrzucić to, bo przecież to się nam nie przyda, nic, nawet tego sprzedać nie możemy, to to możemy wyrzucić. A właśnie jeszcze jakąś książkę znalazłem, to spoko. Okej. Do lożku. Loszek. Siema stary, Vincent.
Król okazał łaskę i wypuścił cię z pierdla, ale nadal obowiązuje cię kwarantanna.
Mianowicie?
Nie wolno ci opuszczać dzielnicy klasztornej.
Chyba żartujesz.
Chcesz się przekonać? Was, Wiedźminów, trzeba mieć na oku.
Niedawno słyszałem, że sprawiedliwość jest ślepa. Chyba muszę się przyzwyczaić.
O co chodzi, Wiedźminie?
Jak idzie śledztwo?
Bla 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 bla.
Macie...
Bla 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 bla.
Mam... Zajmuj...
Ta.
Bla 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 bla. Okej.
No, no.
Dobra, dawaj te moje rzeczy, a nie pierdolisz mi tu jakieś nie wiadomo co. O, ile ja tego miałem. Biorę to i kończę oczywiście mój hajs. O, dobra, dopiero to biorę, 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 to biorę. No prawie wszystko biorę, no. Klucz. Klucz do krypty otrzymany od Mikula. Może się nie przydać, ale wezmę.
No i ładnie, wszystko wzięte. Proszę bardzo. Biały miód, biała mewa. Księga Puszczyka. Okej. Dlaczego mam dwie księgi Puszczyka, co? Dobra, kij z tym. Ech, no możemy się zbierać.
Nie.
Nie ma.
Koleś po prostu się nawdychał fistechu, to jest taki narkotyk, można powiedzieć.
Dlaczego?
Bla, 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 bla. Masz katar, bla, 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 bla. Mamy fistech? Mam fistech czy nie ma fistech? Nie ma fistech.
Mam. Wiesz co?
Nawet jeśli.
Mam. Salamandra musiała za...
To nie król. Płaci Nie.
Kim?
Bla, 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 bywaj.
Był.
Dobra, ziom, idziemy dalej. Wyjście. Podrapię się po nodze, idziemy dalej. Zobaczę, jakie mam misje i będzie git. Beczułka. Piwco. Piwco. Piwco, browar. List do rycerza Eryka. Dlaczego ja to wyrzuciłem? Potrzebne jest. No. No. To chyba potrzebne będzie. Nie chcę mi reklamy. Niepotrzebna mi reklama, co ja robię? Pies, drzwi do domu Talara. A dobra, pogadamy z Talarem. To nie chcę tego. Nie chcę tego. Jo, Talar.
Jestem paserem, sprzedaję i kupuję.
Czym handlujesz?
Wszystkim, czym warto. No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Tak, kurwa, robimy interes.
Straż znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innego źródła.
Inne rzeczy?
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
Tego akurat nie będę przewijał, bo ponieważ moim zdaniem ta rozmowa jest najbardziej taka fajna w Wiedźminie 1, więc no.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta. Kupiłem go od pewnego typa w karczmie pod Misiem Kudłaczem.
Cechy szczególne?
A, nie są ci potrzebne. To najbardziej znany gracz w kości w okolicy. Jest kurwa niesamowity, prawdziwy chędożony magik.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Talar, chyba się nie zrozumieliśmy. Nie interesuje mnie pośrednik. Potrzebuję informacji o Berengarze.
To kurwa nie do mnie. Twój koleżka Wiedźmin pracował dla alchemika Kalksteina. Te informacje masz gratis. Za każdą następną policzę normalnie.
A kopa chcesz?
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co kurwa?
Salamandry to płazy.
Co kurwa?
A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic kurwa nie wiem.
<laughs> Nic kurwa, nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem.
No, sur.
Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Wierzę ci. Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać.
Raczej kurwa nie inaczej. No dobra, jest.
Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy.
Teraz to ci kurde zaraz mogę. Kupimy to dupy, kurde.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
No robimy, no. Albo to.
Wyjaśnij.
<laughs> Jestem potrzebny.
Usta.
Bla, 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 to nie interesuje mnie to.
No.
Ale pokaż mi swoje towary. Dobra, muszę ci coś sprzedać, ziom. Sprzedam ci to. Bo co ja ci sprzedam? Okej. Srebrny pierścień. W sumie 10 krzesiwa mi niepotrzebne. Kęszlik kreski mi się przyda. A właśnie to mi niepotrzebne, bo nigdy nie robiłem pedart i nie będę robić. Meteoryt mam jeden meteoryt. A księga Biblii mi się przyda może. Medycyna sądowa.
To też może mi się przydać. Co by tu jeszcze? Chyba tyle. Dobra. Dzięki, ziom. Właśnie, jeszcze się u ciebie prześpimy. Pocznę chwilę. Dobra, nie no, będziemy kończyć już raczej. Prześpimy się ładnie. Dziennik sobie zobaczę. Jeden. Ile mam tych kurde misji, masa, łożesz w mordę, myślę, że tego mniej trochę będzie. Dobra, ale co tam? Mam Javert. Gola, Gono, Leo, Magister Miko, Odo, Ryan, Vincent, Wielebny, Zygfryd. Miejsca. Masakra tego jest normalnie. No, dużo tego. Do bestiariusza by się przyda coś wrzucić. Czyli będę musiał coś poszukać, jakiś książka albo co. Biały ocet, lol. Jezu, ile tego jest? Dobra, glosariusz. To jest grupa róży, samouczki, ciemne miejsca. Przepraszam. Mi się odbija coś, nie wiem co jeszcze. Dobra. Zielarstwo, medalia. Dobra. Spoko. Na tryb potworów ustawiony. Jest git. No. No, można się przespać chyba. Chyba że jeszcze coś mamy. A, mamy 3 talenty, proszę bardzo. Talentów nie odpuszczam. Przydałoby się to wziąć. To wziąć. Sinister. Gdzie on jest? Oślepiony. Oślepiony. Obrażenia. Na ból. Obrażenia 40%. Podpalenia, obrażenia, krwawienie, krwawienie. A, podpalenie. Coś mi się wydaje, że krwawienie by było lepsze. Krwawienie by było lepsze i będzie git. Dobra. No i śpimy. Dobra, więc to było na tyle na dzisiaj. Był z wami Geralt, byłem z wami ja, tutaj Talar się kręci na łóżku. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć w następnych materiałach. Yo!